Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na moim kanale z Edamskim. Gramy kurde, ała, ała, gościu, ała, ała, co to było? Co to miało znaczyć? Dzisiaj gramy na serwerze, wbijajcie ogólnie na Twitcha Edamskiego, on tam streamuje. Możemy mu, pomóżcie mu, pomóżcie, zaczyna, trzeba mu pomóc, trzeba mu pomóc. Ogółem, jak widzicie, nasz teren jest bardzo płaski. To się stało dlatego, że przygotowujemy go pod budowę zamku, która będzie miała miejsce dzisiaj, a dosłownie za chwilkę.
Albo Eryk przez przypadek ustawił świat na super płaski.
Nie, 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 nie. To nie jest przypadek, kopałem to ogółem i
Oczywiście. Nie, ja tutaj też, patrz, tutaj wyrównałem teren, tu.
tutaj dzisiaj na tym odcinku będziemy budować zamek tutaj, dokładnie w tym miejscu. Mamy ogólnie secik na naprawę i mamy dużo enchantów ogółem, więc niedługo będę robił sobie set na fulla, na perfekcyjny set. Mam enderite, więc to wszystko będzie robione. W każdym razie to nie dzisiaj, dzisiaj budujemy zamek oraz pójdziemy po jedną rzecz, której zapomniałem po prostu. Nie wiem, czy ktokolwiek pamięta, ale w poprzednim odcinku, w sensie w odcinku zabijania smoka oswajałem psa.
Nie wiem. Zginąłeś.
Nie, oswajałem psa.
Zginąłeś.
I jak wtedy farmiłem endermany, to ja jakby tego psa gdzieś zostawiłem i on tam nadal jest i ja nie wiem, gdzie on jest <laughs> i będę musiał sprawdzić na nagraniu i po niego pójdziemy.
No jak mi pisze, ile to daje ziemniaku, ile ziemniak daje jedzenia.
Wanilia Twigs.
Ej, czemu tu lata smok?
To mi pokazuje.
Adam. <laughs> Dobra, znalazłem twojego smoka, Adi, on mnie nie będzie bił, co nie? Jak jest oswojony?
Nie, bo to jest nasz teamowy jakby i on jest oznakowany jako wiadrosmok.
Siema smoku, by the way to jest smok.
I nie lata i go nie, kurde, nie odnalazłeś, tylko ja mam tam nawet gościu Waystone'a, bo ja mu tam...
Nie lata, nie, nie, nie lata, nie lata. Nie lata, chłop se lata nad tą górą.
No w sensie nie uciekł, w sensie, no dobra, nieważne.
Nie, on se po prostu chilluje bombę.
Pa, co ja mu robię, pa.
Smok trochę laguje, ale to trudno. <laughs> A lata na smoku.
No właśnie czuję.
Bardzo laguje.
To jest... Ej, w ogóle jak go nazwałeś, Adam?
Czy nie? Chyba tam, nie wiem, na tysięcznej kratce byłem <laughs> i zrobiłem se wiadro.
PogChamp. A ja znalazłem Boba. Dobra, Bob, idziesz do nowej gildii ze mną.
Olek, pogchamp, pogchamp.
Wiadro Bob, ale pog.
O fuck.
I patrz, i teraz on będzie leciał tak na bok i takie koło robił wokół całego tego terenu.
One eternity later.
No, myślę, że git.
Dobrze, cichy?
No, jest git, jest git.
Dojdź se po level.
No bo kurde, jak strzelasz tylko z daleka, no to się dziwisz, że
Cześć, witajcie moi drodzy w drugiej części budowania zamku. Zamek, tutaj brama jest już prawie zrobiona. Dzisiaj będziemy, w sensie dzisiaj, no teraz, bo to jest w sumie ten sam odcinek, będziemy ją dokończać. Ogólnie nie nagrywałem kilka dni i dużo się zmieniło. Aha, PogChamp. <laughs> Ogółem to zdobyłem przy okazji elytrę Adamowi, wykopałem 26 netherite'ów, więc będziemy mogli sobie zrobić narzędzia, więc PogChamp. Tutaj bardzo śmieszny prank gildii przeciwnej. <laughs> Ogólnie co tam robi trader w naszej... O Jezu, ale mi się włączyła. O, przy Poiw, siema Poiw, proszę nie huńć mnie. Tutaj jest jakiś dywan. Co to było? Co? Ci już się zebrali. Co tu się... Co tu się stało?
Siema.
Co tam?
<laughs> Siema. Co to było?
<laughs> Dupło.
Wiecie...
Kamil chciał na ciebie pułapkę zrobić, ale coś mu nie wyszło.
No.
Tak, to Kamil, no to Kamil. Nie, to jest plan, już mamy. Tak, będzie dobrze.
A wiesz, to
A włączyłeś nagrywanie?
Tak. Ała!
Sorry, ja zapomniałem, że cię mogę bić. Czekaj, uleczę cię wodą.
Zaraz keknę, gościu.
Czarno.
Czy wy możecie mnie zostawić? Proszę mnie zostawić, ja tu będę budował zamek.
2,000 years later.
Nie pytajcie, skąd tu jest woda.
Dobrze.
<laughs> Woda jest stamtąd.
Mamy dietę.
<laughs> Zaraz wam pokażę, co tam jest. Tylko nie wiem, czy mi fajerwerków starczy, ale w każdym razie jest woda. Franek, zejdź na dół, zejdź na dół.
Czekaj, ja też chcę. Czekaj.
Pokażemy wam trik, który odkryliśmy. Franek go odkrył dzisiaj.
Dawaj.
No nie, zepsuło się, ale poiw.
Dawaj.
Działa, poiw, o co się... Co tu się w ogóle dzieje? Co to jest? To nie są cheaty chyba. Nie wiem, może Franek używa cheatów. Nie wiem, co się dzieje.
I
Lecz...
coś mnie znikąd podpala.
<laughs> Jaki marny, Boże święty.
<laughs> Co za... O Boże! O Boże! Kamil, przecież Piotrek ma zbroję, która podpala. Tutaj jest domek Żarnowskiego i Poiwa, który budują sobie nad naszym zamkiem.
Czekaj, tepnę się tam.
Ej, postawcie tam Waystone'a.
Pokaż, jaki
Postawcie tam
Mamy.
domek.
Waystone'a i nie rozlewajcie wody. A my z Żarnowskim latamy normalnie łódką.
I teraz trzeba będzie nie jeszcze blok z trawą.
Ale tu pięknie. Czekajcie, zrobię sobie waypointa aż.
Masz blok z trawą jakiś?
Ej, macie dziurę tutaj, naprawię.
Nie, bo ja nie mam. Czekaj, dobra, lecę na dół. Wiadro walę.
Nie, no to by było głupie, bo
Cudowny domek, cudowny domek, powiem wam tak. Mogę wam przynieść kwiatki, jak chcecie.
Będzie jeszcze rozbudowywany.
Możesz nam...
Patrzcie, macie tu trzcinę. Prawda?
Ja nie mogę.
Prawda, że piękny ogródek wam zrobiłem?
A kurde.
Wy nie.
Najwyższy ogródek na świecie. Tylko czekaj,
Czekaj, zdejmę spodnie.
No właśnie.
bo ja słyszę lawę i właśnie się do niej skakuję.
Ale wysoko to jest.
Nice.